Cześć, w tym filmie pokażę Wam, jak centrować koło roweru. Tym razem nie jak jest skrzywione na boki, tylko jak centrować je, gdy ma jakiś owal, czyli tak zwane jajko. Gdy koło po prostu, jak jedziecie, tak jakby trochę podskakiwało, czyli po prostu się tworzyło w nim jakaś wypukłość w którymś miejscu, bo bardzo często zadajecie takie pytanie, no dobra, centrowanie na boki, no to jest oczywiste, że tam szprychami można naciągać, ale co zrobić, gdy właśnie powstaje jajo? I tutaj generalnie jest analogiczna sytuacja do tej z poprzedniego filmu centrowanie na boki, z tą różnicą jednak, że trzeba szprychy inaczej po prostu dokręcać. Pokażę Wam teraz z daleka, ale zaraz aparat sobie wezmę i pokażę też bliżej, o co w tym wszystkim chodzi. Na początku pokażę Wam też, co ja wykorzystuję do centrowania na jajo. Zwykły klucz lub inne coś, co będzie po prostu miało powierzchnię prostą. Oczywiście klucz do szprych i można stosować także do tego jeszcze kredę, zwykłą kredę, jaką się stosuje do tablicy, aby zaznaczyć sobie, w którym miejscu ewentualnie jest ta nierówność. Ja akurat tutaj będę do sprawdzania równości koła stosował klucz. I tutaj, jeżeli chodzi o tylnie koło czy przednie, to generalnie wykorzystuję ramę roweru, że równo kładę klucz, ale to już może podejdę z aparatem bliżej. I akurat tak jak mówiłem Wam wcześniej, w przypadku tego, jak ja stosuję klucz, kładę sobie klucz w jakimś równym miejscu, wykorzystując ramę roweru, tak aby jego dwie strony były dosłownie pod kątem prostym, żeby tu nie było żadnych przechyleń. Akurat tutaj mam dobrze, bo blokada linki u mnie jest i można go ładnie zaczepić. I zaczynam kręcić kołem. W tym miejscu, jak będziecie patrzyli od góry na koło, to będziecie widzieli, że to jajko gdzieś powstaje. W którymś miejscu, no akurat teraz mam oponę i tutaj Wam od razu też dodam od razu, <laughs> że jak będziecie centrowali sobie koło na jajo, to najlepiej dla Was będzie, jeżeli zdejmiecie oponę. To Wam od razu mówię, bo będziecie centrowali oczywiście samą obręcz. Natomiast jeżeli macie oponę, to opona może być w którymś miejscu źle założona, może mieć jakieś tam jajo, może dętka w którymś miejscu ma jakąś tam yy, większą wypukłość i wtedy będzie wybijało trochę opony. Dlatego najlepiej, jeżeli będziecie centrowali yy, koło, to zdejmijcie sobie oponę po prostu na samej gołej obręczy, żebyście to robili. No i tutaj na pewno część, bo z reguły tak jest, jak ja o czymś takim mówię, dlaczego to nie pokażesz, tak samo, yy, że nie zdejmiesz. No ja powiem tak, ja nie kręcę filmów dla idiotów i tyle na temat tego, że ja musiałbym zdjąć oponę, żeby ktoś zrozumiał, że nie ma tu opony. Tak jak mówię, zdejmijcie oponę I gdy macie już gołą obręcz, przyłóżcie sobie klucz w tym jakimś miejscu niedaleko od obręczy, tak najlepiej na odległość milimetra, coś takiego. I zaczynajcie kręcić. Ja akurat tutaj będę jak do obręczy to oponę stosował. I w pewnym momencie widzicie, że koło zaczyna się, ta obręcz zaczyna się zbliżać do tego klucza. W jednym miejscu się oddala, w jednym się zbliża. Generalnie jak tylko jest jeden punkt taki, czasami mogą być dwa, bo mogą być takie jajo nietypowe, to wtedy możecie sobie właśnie kredą zaznaczyć, w którym miejscu się coś takiego zbliża. Czyli ja sobie położę tak. I w tym miejscu to jest jedyne miejsce, które mi się zbliżyło do klucza. I mogę sobie to zaznaczyć. I teraz najłatwiej by było powiedzieć, odkąd się to zaczyna. Czyli generalnie odtąd się zaczęło. I tu się kończy, bo tu już się oddala. I tutaj, gdy mam zaznaczoną tą przestrzeń, akurat u mnie bardzo duża, gdy mam zaznaczoną tą przestrzeń, odkąd do którego miejsca się to zbliża, to znaczy, że w tym miejscu akurat jest ta wypukłość, bo ta część obręczy się zbliżała do klucza najbardziej, gdzie pozostała część była w równej odległości. I tutaj nic innego, jak robimy klucz, możemy odłożyć. I teraz słuchajcie bardzo uważnie. Jak już macie to miejsce, gdzie, gdzie jest ta nierówność, muszę sobie narównać, to prosta rzecz, jak robić ze szprychami. Nie tak jak w przypadku skrzywienia na boki, czyli powiedzmy patrzycie, czy jest szprycha z tej strony zamocowana piasty, czy z drugiej naciągacie szprychę tylko, która jest skrzywienie w drugą stronę, żeby naciągnąć do pionu. Tutaj troszkę inna zasada jest. Jeżeli widzicie, że powiedzmy w tym odcinku jest jajo, no to po prostu musicie w tym miejscu wszystkie szprychy, nie tylko lewe lub prawe, ale wszystkie szprychy naciągnąć. Ewentualnie jeżeli te szprychy wasze wszystkie są takie sztywne, wiecie, takie mocno <laughs> napompowane, to możecie zrobić też drugą metodę, że część szprych możecie innych poluźnić, jednocześnie gdy te troszkę będziecie napinać. Ale zasada jest prosta. Jeżeli jajo powstaje w tym miejscu, to te szprychy, gdzie jest jajo, wszystkie, nie tylko z strony lewej czy prawej piasty, ale wszystkie, generalnie powinniście napinać. I jeżeli tam zaczniecie, wiadomo, no kluczem mm, dokręcacie je. I generalnie kiedy już kilka sobie tam tych dokręceń zrobicie, i tutaj Wam nie mówię, czy macie ile tych okrętów robić, bo często też takie pytanie pytało, ale ile razy mam obrócić? To zależy, jak mocno macie skrzywione koło. Jak będzie jajo takie wystawało mocno, no to tutaj <laughs> pewnie już by się nic nie dało zrobić, ale generalnie by trzeba było kręcić teoretycznie przecież więcej. Natomiast gdy jajko jest mniejsze, czy skrzywienia boki nieważne, no to kręci się troszkę mniej. To w zależności od tego, jakie jest mocne skrzywienie, tyle trzeba obkrętów robić. I generalnie jak trochę sobie naciągniecie, tak Próbujcie, że od początku powiedzmy skrzywienia tutaj robicie powiedzmy, w teorii oczywiście, jeden dokręt, tu gdzie jest już bardziej środek tego skrzywienia, no to możecie półtora dokrętu robić, czyli trochę więcej gdzie bliżej środka tego jaja. No i generalnie jak zrobicie ten dokrętek, no to ponownie powinniście wziąć klucz, ponownie go zamontować, czy cokolwiek inne, co możecie sobie tu przymontować, ale żeby było proste. No i ponownie zakręcić wtedy. Jeżeli będziecie widzieli, że jajo, a na pewno będziecie widzieli po tym dokręcie, że jajo trochę już mniejsze się zrobiło, no to powtarzacie tą sytuację. No jeżeli znowu widzicie, że no coś tu <laughs> w drugą stronę, że za mocno dokręciliście, no to poluźniacie. Generalnie zasada, no myślę, że jest <laughs> banalnie prosta, czyli po prostu zaznaczacie, odkąd się zaczyna jajo, dokąd na oponie i zaczynacie w tym miejscu, gdzie sobie zaznaczyliście kredą, gdzie sobie zaznaczyliście kredą, naciągać te szprychy od tego miejsca do końca tego miejsca, gdzie powstała ta wypukłość. Wszystkie szprychy, jeszcze raz powtórzę. I róbcie to z wyczuciem, nie naraz tam dużo kręcicie, bo czasami można przeholować, tylko po prostu lepiej sobie tam troszkę dokręcić te szprychy, znowu zakręcić kołem, przyłożyć, czy wszystko jest w porządku. Jeżeli jest w porządku, no to super, jeżeli jeszcze nie, no to jeszcze troszkę możecie właśnie dokręcać, ewentualnie poluźniać inne szprychy przeciwstawne. No i w zasadzie to tyle. No, myślę, że sprawa jest dosyć prosta. I tutaj często są pytania, a w zasadzie ktoś tam pisał też, że takimi metodami bez specjalnej maszyny do centrowania koła, koła się nie da wyrównać. Ja Wam powiem tak, z własnego doświadczenia, że mm, ja nosiłem swój rower dawniej do kilku serwisów różnych i akurat Wam powiem, że w żadnym serwisie mi nie wycentrowali nigdy koła. Zawsze było krzywe, takim minimum na pięć milimetrów. Ja nie wiem, jak te serwisy robiły, zawsze miały centrownicę i naprawdę dużo serwisach nosiłem. I w pewnym sensie ja już się kiedyś wkurzyłem i zacząłem, sam się nauczyłem centrować koło. I odkąd sam se centruję koło, czy na boki w wcześniejszym filmiku, który gdzieś tu z boku się pojawi, czy właśnie na jajo, no to praktycznie nie mam żadnych problemów, kiedy robię to sam. A potrafię to wycentrować normalnie, że nie ma żadnego skoku, jest wręcz idealnie. I nie mam żadnej maszyny, stosuję tylko klucz do szprych, klucz taki, żeby sobie tam zaznaczyć, jeżeli chodzi o jajo, kredę do zaznaczania i generalnie tyle. I bez żadnej maszyny, no wiadomo, że może to trochę dłużej mi trwa, ale wcale nie godzinę, tylko to trwa parę minut. Takie centrowanie, że tam paręnaście minut, zależy jakie tam skrzywienia. No i generalnie powiem Wam, że jeżeli nie macie maszyny, to wycentrować możecie koło. I dla mnie to jest jakiś głupi banał, że się go nie da wycentrować bez maszyny, co często próbują wcisnąć w serwisach. I z mojej strony to tyle. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, to zapraszam do napisania w komentarzu. Dzięki za obejrzenie tego filmu i zapraszam na następne. Cześć!